Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym dniu, który zaczął się dla mnie dość e, specyficznie. No jest duża szansa, że spędzę właśnie w kapturze. Nie no dobra, bo tu ogranicza mi trochę widoczność. Historia dzisiejszego poranka wygląda tak, że wstałam rano, wzięłam prysznic, e, miałam bardzo mało czasu, więc wrzuciłam na siebie, ja nie miałam czegoś takiego, nie wiem od kiedy, od dawien dawna. Po prostu założyłam to, co miałam pod ręką, nic do siebie tutaj nie pasuje, ale wyskoczyłam do przychodni, którą mam na osiedlu. No i wiecie, no idę do przychodni i myślę sobie, zaraz wrócę do domu i się przebiorę i pojadę dalej, bo potem muszę zjechać do dzielnicy Gdańsk-Wrzeszcz. No i nawet czapki nie założyłam, wzięłam takie futro z kapturem, żeby szybko, torebka, która nie pasuje, buty, które nie pasują, no ale przecież, wiecie, to tylko tak na chwilę. No i było takie opóźnienie y, y, u lekarza, półgodzinne, że nie ma szans, żeby wróciła do domu i się przebrała w pasujące do siebie rzeczy dla odmiany i pojechała dalej do dzielnicy Gdańsk-Wrzeszcz, do której właśnie się wybieram i w której za trzydzieści minut mam zabieg na ciało. <laughs> A jadę tam jakieś, no pokazuje mi, że piętnaście minut, więc no dobra, może na spinie bym zdążyła, ale nie chcę też, wiecie, wracać spocona i tak dalej. Nawet włosów nie użyłam, więc stwierdziłam, dobra, zarzucę ten kaptur e, i przemknę jakoś po cichu. Może akurat nie spotkam żadnego wroga, <laughs> ani żadnego znajomego. Chociaż w takie dni, e, jak właśnie czujesz, że jesteś byle jak ubrana, czy gorzej wyglądasz, czy właśnie zrobiłaś takie przygotowania do wyjścia na szybko, no to najgorzej spotkać wroga, no nie? Dziewczyny i chłopaki, czy wam się też zdarza coś takiego, że po prostu wyjdę tylko po bułki na chwilę bez makijażu i nagle się okazuje, że musisz pilnie gdzieś pojechać, coś załatwić i wracasz po pięciu godzinach? <laughs> Dajcie znać. Chciałam jedynie nadmienić, że jest strasznie zimno, jest lodowato. Jeszcze założyłam okulary, żeby tym bardziej nikt mnie nie rozpoznał. No dobra, pora na nowy strój, bo mój stary już e, niestety się do niczego nie nadaje, ale on ma chyba z trzy lata. I tutaj mam strój w rozmiarze M. O, na pewno M? <laughs> To jest M, a to jestem ja.
Bardzo proszę, nasza nowa rodzinna, chciałabym powiedzieć, pasja, ale to nie jest rodzinna pasja, bo Piotrek się nie wkręcił we wspólne układanie, ale Oliwka już jak najbardziej. Teraz otworzymy moją nową torebkę, którą przysłali mi dwa dni temu i ona, tak wiecie, czeka, dojrzewa. Ja zawsze tak mam, nigdy nie otwieram od razu czegoś, na co bardzo czekam, co sobie kupiłam z takim, można powiedzieć, wyczekiwaniem, co mi długo chodziło po głowie, no to ja tak, wiecie, potrzebuję chwili, żeby dojrzeć, tak się nacieszyć jeszcze tym, że, że to jest nowe, że ten open box na mnie czeka. Kurde, lata mijają, ja się starzeję, a pewne rzeczy pozostają niezmienne. Zawsze tak miałam i wiele wskazuje na to, że mieć tak będę zawsze, skoro w tym wieku to się nie zmieniło. Założyłam taką koszulę satynową, bo właśnie nagrywałam krótki filmik dla WOŚP. W tym roku będzie można wygrać w licytacji coś ode mnie, coś związanego ze mną. Jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa. W zeszłym roku zamuliłam i nie wzięłam udziału w licytacjach jako twórca, więc jestem po prostu przeszczęśliwa. Przebieram się i lecę to zmontować i wysłać parę maili. I w ogóle nagrywając ten filmik już oczami wyobraźni widzę e, zwycięzcę tego e, i w ogóle... A! Serio, odliczam dni i aż będę mogła też wam powiedzieć, co będzie do wygrania. Bardzo często zastanawiam się i nawet to pytanie pada, zadaję na głos, pada głośno, jak można być tak słodkim? No jak, Luisek? Ale bałagan żeś tutaj niezły zrobił. Jesteś zmęczony? O. Dobra, zobaczmy tę torebkę. W końcu to jest ten moment. Zamówiłam ją na MyTheresa. Tutaj mamy dokumenty. To jest najlepszy moment w otwieraniu. Kto się ze mną zgadza? Czy to się da zrobić ładnie? Um, no. Okej. Już widać, jaka to jest marka. Tutaj dostałam gratis taki papier. Ekskluzyw. Szkoda, że nie ma jakiegoś pudełka do tego. No ale okej. Ciekawa jestem, czy ktoś z was w ogóle podejrzewał, że ja sobie taką torebkę zamówię, bo wam mówiłam jakiś czas temu, Boże, jaka ona jest słodka. Ona ma najpiękniejszy kształt, jaki widziałam przez ostatni rok, jeżeli chodzi o torebki. Czekajcie. Zdejmijmy wszystkie zabezpieczenia. No, skóra jest bardzo gruba. Czekajcie, zdejmiemy to wszystko, co ją tutaj Zbrzydza. Dobra, zdjęłam wszystkie zabezpieczenia. I ta torebka wygląda tak i wydaje dziwne dźwięki. Zaraz wam powiem dlaczego, bo sprawdziłam, e, na ile ona jest pojemna. Jest naprawdę malutka. Telefon mi się mieści, aczkolwiek myślę, czy nie zmienić telefonu teraz na trochę większy. E, ale zobaczcie, będzie można chyba nosić tak normalnie sobie e, pod skosem. Tutaj serwetki. Może je zabiorę od razu na lunch. No i torebka wygląda tak. Dla mnie ten design, ten kształt i dół są tak piękne. I podoba mi się to, że ma srebrne elementy, bo ja mam czarne torebki ze złotymi elementami, a takie jeszcze nie miałam. No i zobaczmy, jak wygląda na sylwetce i może jeszcze na innym tle, w innym świetle. Na tle choinki. Kto ma ciągle choinkę, tak jak ja. Ale ona jest piękna. Ja mam... Nie no, ona... Zobaczcie, teraz widać, jaka ona jest piękna na sylwetce. E, przecudna. Patrzę na nią i mam ochotę ją od razu porwać na e, jakieś zdjęcia, bo no jest przeurocza, przesłodka. <laughs> Oh, cute, jakby to powiedziała moja córka. Więc ogólnie nie jest tak źle, słuchajcie, z tą jej pojemnością. Skóra jest naprawdę bardzo gruba i nie będzie się rysować, bo jest taka fakturowana. Więc no dla mnie jest piękna. I ma literkę B jak Barbara. No nie każdy musi wiedzieć, że to Balenciaga. Ktoś może sobie pomyśleć, o, ta typiarka ma na imię Basia. <laughs> Dobra, jadę, bo Basia się zaraz spóźni. Wiewiórka Basia. Słodka. Piękna jest. Naprawdę strasznie mi się podoba. Jestem ciekawa, czy wam też. Yy, więc tak. Czarna z sreberkiem, klasyk, ale kształt jest bardzo oryginalny, taki mocno teraz w trendzie, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak jest na tyle mm, grzeczny, że będę mogła ją po prostu nosić latami i cały czas e, będzie... Nie będzie nigdy passé. O. Nie wiem, co mi jest, ale zrobiło mi się tak strasznie zimno, że musiałam założyć moonbuty. Jedyne buty, które faktycznie no grzeją, grzeją bardziej niż emu i ugi i wszystkie inne razem wzięte. Mam jakoś tak dziwnie nasuniętą czapkę, że ona wygląda, jakby była jednym elementem razem z okularami, ale nie jest. Za mną <laughs> teatr szekspirowski, w którym nie byłam O M G bardzo długo, kilka lat na pewno, a jestem w Gdańsku Głównym. I teraz taka ciekawostka, o której niektórzy z was wiedzą, bo nawet były takie komentarze swego czasu.
Że mieszkańcy Gdańska, jak jadą do ścisłego centrum, to mówią, jadę do Gdańska, mimo że mieszkasz w Gdańsku i w nim jesteś. Ja jestem w swojej dzielnicy, w której mieszkam i przyjeżdżając tutaj właśnie mówię, jadę do Gdańska. Nie mówię jadę do centrum, nie mówię jadę na Starówkę, bo nie ma Starówki w Gdańsku. Jeżeli ktoś nie wie, to też ciekawostka. Tylko właśnie jadę do Gdańska, taki skrót. Teraz jestem na ulicy Ogarnej, która swoją nazwę zawdzięcza historii. Radzę wam na ten temat poczytać. No i tutaj przy ulicy Ogarnej jest bardzo dużo... Tutaj przy ulicy Ogarnej są przepiękne, odrestaurowane w większości kamienice, kolorowe, piękne. Jednocześnie nie ma tutaj takiego zgiełku, jaki ma miejsce chociażby na ulicy Długiej, która jest zaraz obok. A tutaj cel mojej podróży już w tym kadrze widać po prawej stronie. Strasznie dawno mnie tutaj nie było. I to jest taka restauracja, za którą się tęskni. Jak tutaj właśnie masz... O Jezu, ja nie mogę mówić, bo już mam ślinotok. Oni mają tu takiego szefa kuchni, Mateusz, pozdrawiam cię serdecznie, i kucharzy, że oni potrafią naprawdę tutaj czarować. O, ta w ogóle wege kaszanka, to jest, to jest życie. I codziennie muzyka na żywo o dziewiętnastej. No ale teraz jest lunch, więc muzyki nie będzie, będzie spokojnie. Ciekawe, czy usną dziewczyny, zobaczymy. W każdym razie tak tęskni się za tymi smakami, bo jedzenie jest obłędne. Czy wolicie, moi kochani, żebro z pióry z cebuli i takimi oto dodatkami? Tutaj w Canisie mi się to podoba, że oni zawsze dają dużo dodatków. Że tutaj, wiecie, tutaj nie ma skąpstwa, jeżeli chodzi na przykład o ziemniak, <laughs> warzywo, które uwielbiam. Czy wolicie sałatkę surf and turf, czyli połączenie owoców morza z wołowiną? Dla mnie ta sałatka jest też sztosem, ale mi jest dzisiaj od rana mega zimno i ja mam wielki głód, więc na nieposkromiony apetyt. Ej, a ja nie byłam na diecie? Ja jestem na diecie. Ja chyba nie powinnam jeść takich rzeczy, nie? Dobra, ale ciii.
Jak na pieczone ziemniaczki, sałata, mięsko.
Dobra, to, to dla ciebie, Paulinka, do sałatki. A Marta je... O, Marta jest na diecie. <laughs> Zobacz.
Marta pudełka zjadła.
Jest jeszcze całkiem dużo rzeczy, których o mnie nie wiecie, mimo że od wielu lat tutaj z wami jestem i dzielę się z wami naprawdę wieloma rzeczami i z mojego aktualnego życia, i z przyszłości różne ciekawostki wam opowiadam, ale mam mnóstwo historii w zanadrzu i jedna z nich to są moje dziury w uszach. Nie wiecie o mnie tego, że po pierwsze te dziurki, które mam na dole, czyli takie tradycyjne kolczyki, moja mama zdecydowała się mi zrobić przed pierwszą komunią świętą.
Czy tutaj są też takie osoby, które też również, podobnie jak ja, miały robione specjalnie na komunie <laughs> kolczyki? Ja właśnie jestem z tych, a swojej córce robiłam kolczyki, jak ona była malutka. Ona miała chyba dwa latka, także bardzo szybko się zagoiły i prawie ją nie bolały i ona tego nie pamięta, więc super. Natomiast ja miałam tutaj kiedyś bardzo dużo kolczyków, praktycznie całe ucho. Wszystkie dziurki mi się pozarastały. Po jednej tylko mam taką dziwną bliznę, taką, że mogę kolczyk wsadzić jakby do połowy. No a dwie dziurki mi zostały. I aktualnie mam kolczyki z Swarowskiego, są te pszczółki, a te to jest kapal. Ja lubię i tak zwaną sztuczną biżuterię, i złotą, i srebrną. Lubię różnorodność, lubię, lubię je łączyć. Mam takie dni, kiedy tylko złoto może poprawić moje morale, a mam takie <laughs> dni, kiedy chodzę w dresie, nieumalowana, z nieświeżym włosem i właśnie w sztucznych kolczykach, a i tak morale mam wysokie. Weź zrozum ludzką naturę. Już nie wiem o tym, jak kobiety zrozumieć, ale w ogóle ludzka natura jest totalnie pokręcona. No ale tak mam. Także kto wie, że ja sobie sama robiłam te kolczyki w liceum. Moja mama była wściekła na mnie, moi rodzice byli totalnymi przeciwnikami kolczyków, tatuaży w sumie po dziś dzień są, no ale wiecie, jakby przez ostatnie <laughs> lata niewiele mieli do powiedzenia na temat tego, jak ozdabiam swoje ciało. I co ciekawe, bardzo wielu koleżankom w liceum też przekuwałam uszy. Ja miałam metodę na ziemniaka, czyli ziemniak ciachamy na pół. Oczywiście on musi być umyty, żeby to było wszystko, wiecie, sterylne. Psikałam ten ziemniak albo przemywałam alkoholem. Podkładałam tutaj, żeby mieć taki punkt zaparcia, taką podkładkę i przekuwałam pewnym ruchem ręki. Więc na tym świecie są przynajmniej, kurde, trzy kobiety, jak nie więcej, które mają dziurki w uszach <laughs> robione przez Lolę. No, niesamowita historia, wiem, wiem. Nie no, jakoś ostatnio mnie wzięło na wspominki, także dzisiaj jak zakładałam kolczyki, to tak się zastanawiam, kurde, czy wy w ogóle wiecie o tym, że ja mam te kolczyki od, te dziurki tutaj od wielu lat. Yy, I w sumie nie noszę często tych kolczyków, jak mam włosy związane, to tak, a na ogół noszę tylko właśnie na dole, ale dzisiaj mam tutaj. Dobra, ja sobie ogarnę trochę kuchnię, yy, zrobię hummus, pokażę wam to może i też chcę wstawić ciasto na dzień babci. Oliwia może mi zaraz pomoże. Robię takie brownie z malinami.
Oprócz lamusków, którzy mają problem.
Oj, jaki biedny. Dwie takie miseczki wyszły.
I zainspirowanie. Przygotuj ją po swojemu. Dodawaj do
O, dzieciak. Mmm. Pycha.